Witamy serdecznie na zorganizowanym specjalnie z myślą o Was, drodzy uczniowie, prezentacji skromnego dorobku kabaretowego Szkolnej Grupy Teatralnej Wizjonerski Profesjonalizm Gestu i Słowa.
Składamy Wam szczere podziękowania za to, że tu z nami jesteście. Trzeba docenić fakt, iż pierwszego dnia kalendarzowej wiosny nie, nie skojarzyliście z tak zwanym Dniem Wagarowicza, uznawanym przez uczniów za nieformalne święto opuszczania zajęć lekcyjnych i omijania szkoły dość szerokim łukiem. Doceniamy, że słowo wagary nie zrozumieliście tak, jak język łaciński nakazuje i zgodnie z tym tłumaczeniem nie szwędacie się gdzieś tam, lecz jesteście z nami w tym samym miejscu o tym samym czasie. Dziękujemy.
Wiosna, która od dziś króluje w przyrodzie, charakteryzuje się umiarkowanymi temperaturami powietrza z rosnącą średnią dobową oraz umiarkowaną ilością opadu atmosferycznego, czego niestety na tę chwilę nie jesteśmy w stanie dostrzec. Dlatego nie tracąc czasu na bierne oczekiwanie momentu, gdy odczuwalna temperatura powietrza zechce wreszcie wzrosnąć, postanowiliśmy wziąć sprawy w swoje ręce i znanym nam sposobem, czyli poprzez śmiech, pokonać bariery zimno-śnieżnej aury.
Współczesna kultura niezależna pozwala nam na wykorzystywanie specyficznego waloru satyrystycznego, żartów wysokich lotów i zaskakującej puenty. Dzięki niemu nasz występ posiada wiele cech klasyfikujących go jako nurt alternatywny. Staramy się wykorzystywać tematykę, która nie dla wszystkich grup zawodowych może być oceniana jako wygodna, a także zupełnie nowe środki estetyczne stanowiące kontrę wobec teatru tradycyjnego. Jednak tworzenie się kultury niezależnej wymagało czasu.
W systemie komunistycznym prasa stanowiła jedno z głównych narzędzi indoktrynacji, a zarazem zniewolenia społeczeństwa. Nadzór nad nią sprawowali wysocy dygnitarze partyjni, a cały proces jej powstawania i funkcjonowania był ściśle kontrolowany i poddany reżimowi systemu i panującej ideologii, zarówno jeśli chodzi o profil tematyczny, autorów i przekazywane treści, jak i samą produkcję oraz sposób i zasięg dystrybucji. Mimo tak szczelnego systemu, społeczeństwo podejmowało aktywną walkę z narzuconym ustrojem przy pomocy słowa pisanego.
Doświadczenia wyniesione z okresu drugiej wojny światowej, walki z okupantami, wykorzystywano do nowych, podziemnych wydawnictw periodycznych, głównie o charakterze politycznym. Przykłady to Krucjata, Orzeł Biały czy Strażnica. Warto wspomnieć też o Biuletynie.
Oraz Informatorze organizacji Ruch z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku.
Po wprowadzeniu stanu wojennego trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku sieć niezależnej prasy została rozbita przez internowania i regulacje prawne stanu wojennego. Przerwano codzienne kontakty, zlikwidowano niezależne drukarnie. Mimo to pierwsze podziemne gazetki pojawiły się już następnego dnia. czternastego grudnia we Wrocławiu wydany został pierwszy podziemny numer Dnia na Dzień. Szybko przezwyciężono trudności organizacyjne i praktycznie.
Się nie bali, że to nie będzie jakiś strasznie długi wykład, że postanowiliśmy z wami porozmawiać przez chwilę o śmiechu, o komizmie, bo y, mamy takie wrażenie, że jeśli y, robicie jakiekolwiek spektakle czy y, programy kabaretowe, to na pewno też ważną sprawą dla was jest sprawa odbioru i jakby nabycia tej wiedzy, y, jak to zrobić, żeby coś było śmieszne, bo wbrew pozorom nie jest to wcale takie y, łatwe. I wykładu nie będzie, ale będzie krótka prezentacja na temat takich no, informacji dotyczących powstawania zjawiska komizmu i tego, dlaczego się śmiejemy, z czego śmieją się Polacy. I też parę słów chcielibyśmy Wam powiedzieć o takiej szczególnej, szczególnym rodzaju komizmu, jakim jest czarny humor, bo to też od niedawna, bo od stulecia, że tak powiem, jest popularne, no nie tylko u nas, ale w ogóle w kulturze, i jest to dosyć specyficzny humor.
Kocham cię życie, kiedy sen kończy się, kończy się, kończy się o świcie, a ja się rzucam nadzieją nową na budzący się dzień.
Dlaczego płaczemy z poetą, a serce rozdziera nam się na kawały, kiedy czytamy jego wiersze? Dlaczego drżymy jak osika na wietrze, a zachwyt rzuca nas na kolana i tarza nami niemożebnie? No, dlaczego? Zielińska! No, słucham. Mówić, mówić. Piotrowska! Nic? To może Kowalska, co? Też nic. Chmielewski. Chmielewski nie śpi, no? To może, to może Gałkiewicz. Gałkiewicz jest mądry, niech cię bity. Gałkiewicz powtórzy. Dlaczego? Dlaczego lecieć, pędzić, poryw, wiatr, serce, miłość?
Dlatego, że wielkim poetą był.
Wielkim poetą. Zapamiętajcie to sobie, bo ważne. Dlaczego kochamy? Bo był wielkim poetą. Wielkim poetą. Nie robię nieuki barany, mówię przecież spokojnie. Wbijcie to sobie dobrze w głowę. A teraz powtórzę jeszcze raz, proszę ja was. Juliusz Słowacki był wielkim poetą.
Ponieważ był wielkim poetą. Kochamy Juliusza Słowackiego i zachwycamy się jego poezja, poezjami, gdyż był on wielkim poetą. A teraz otwórzcie zeszyty i zanotujcie. Juliusz Słowacki był wielkim poetą, ponieważ wielkim poetą był.
Ale kiedy ja się wcale nie zachwycam, wcale się nie zachwycam, nie zajmuje mnie. Nie mogę wyczytać więcej jak dwie strofa i to mnie nie zajmuje. Boże, ratuj! Jak mam mnie zachwycać, kiedy mnie nie zachwyca?
Gałkiewicz!
Szkolną, oto ona!
Drodzy nauczyciele, dzięki, doprawdy dzięki za wasze męki, lęki, udręki.